Trudne sprawy.
Zamość. Tu mieszka 38-letnia sprzątaczka Katarzyna Nowak ze swoją 17-letnią córką Ewą. Ewa jest uczennicą technikum ekonomicznego. Odkąd dziewczyna ma w klasie nową koleżankę Urszulę, Katarzyna nie może się z nią porozumieć. Dziewczyna stała się bardzo opryskliwa.
Odkąd Ewa zaczęła zadawać się z tą całą Ulką i jej znajomymi, strasznie się zmieniła, zrobiła się bardzo agresywna. Przestała wracać do domu na noc, była karana za jakieś kradzieże, a w dodatku straciłam z nią całkowicie kontakt.
Ulka mi imponowała. Byłyśmy najlepszymi kumpelami. Wszystko robiłyśmy razem. No i znajomi też byli super.
Ewa sprawia coraz większe problemy wychowawcze. Dziewczyna nie daje sobie wytłumaczyć, że jej przyjaciółka Urszula nie jest dla niej odpowiednim towarzystwem. Nowa znajomość źle wpływa na jej wyniki w szkole.
Nauczyciele Ewy dzwonili do mnie i wzywali mnie do szkoły. Ewa zaczęła dokuczać innym uczniom, popchnęła jakąś nauczycielkę. Bałam się, że wyrzucą ją ze szkoły, jeszcze tego brakowało.
Miałam gdzieś to, co mówiła moja matka. Jeżeli ktoś nie lubi moich znajomych, to zawsze miał ze mną problem.